Tutaj Troja. Chcę wam dzisiaj opowiedzieć o bitwie pod Troją. Inaczej Iliady. Te, teraz widzicie tutaj Helenę, która ucieka z Parysem ze złego króla, ze złego od y, króla, złego, złego króla, męża, y, Król, y, mąż, żona króla Sparty.
Króla Sparty.
Gigantyczna brama do, do Troi. Tutaj kanał, słodka woda dopływa do tego kanału, a później do Troi. Tutaj mamy króla, króla Priama, a tutaj mamy Hektora, najstarszego księcia Troi. Tu mamy jacyś ludzi, którzy pewnie będą bronić. Tu też mury gigantyczne. Tu mamy świątynię Boga Apollo. Tutaj mamy pałac króla Priama. Tutaj mamy ścieżkę bogów. Już pokażę wam tutaj. Może minifigurka sobie tutaj wchodzi. A tutaj nie ma takiego łatwego dojścia. Po to, że do bogów nie można było dojść tak łatwo. Każda świątynia Boga miała jakieś trudne dojście na przykład. Na przykład wzgórze albo na pałacu czy gdzieś. Tu mamy dwa lochy i wieżę. Tu mamy flagę, a tu mamy miecz wbity. Tu mamy targ rybaka i domek rybaka. Taki tutaj, takie pochylone ściany. Tu mamy płotek z drabiny. O, coś tutaj. Tu mamy kowala, tutaj już jest miecz wykłuty, dwa młotki, jakaś beczułka, dwa płotki. Nie młotki, tylko płotki, to szcz- sz- jakieś strzały czy coś. Tutaj coś wykuwa. Tutaj mamy jakiś ogień, a ja tego, że po drugiej jest dach. A po co ten dach i ten komin? Po to, że tutaj mamy piecyk. Nie mały, tylko bardzo duży. Jak na, ta, jak na klocki Lego. Nawet nie patrzcie sobie na ścianę. No i pokażę wam już tego boga Apollo.
Tutaj ma dwa ognie przy sobie i miecz, no i łuk. Tutaj mamy gigantyczną armię grecką, największą, jaką widział w tamtych czasach świat. Zły król Sparty wezwał swojego brata Agamemnona, że i stworzyła się największa armia grecka, którą widział świat. Tu wszyscy zeskakują, tutaj walczą, Agamemnon walczy ze jednym wojownikiem. Tu łucznicy strzelają, brama otwarta, bro, bronią mostu, atak, wszyscy zeskakują ze strier. Krwiożercza bitwa. Tutaj mamy Achillesa, który był niezniszczalny i niepokonany. Jego matka kiedyś chwyciła go za piętę i go włożyła do magicznej rzeki. I tylko strzała, jeżeli trafi go w piętę, to wtedy może on umrzeć. Bo on był niezniszczalny na całe ciało oprócz tej pięty, bo matka go chwyciła i nie zanurzyła mu tej pięty. I było to niezniszczalne. Jak mówiłem, tutaj wszyscy zeskakują. Jeden już zeskakuje, tutaj jeden wychodzi spod pokładu, krwiożercza jajka. A tutaj Paris w bramie ze Heleną uciekają.
Tak.
A tak na mury Troi przez Greków. Trojanie próbują się wbić klinami we w, w szyki Trojan Greków. Tutaj drabina spada. Ten próbuje się wspiąć na drabinę. Taran nie może przebić się przez gigantyczne wrota Troi. Tutaj, pró- tutaj próbują za... Tutaj próbują zaatakować drabinami. Tutaj wszyscy strzelają. Tutaj jeden zabił. Tutaj mamy falangę. Falanga to jest takie uderzenie, że tu jest szyk taki, że się dźga wszystkim i, i ci, i, wszy, i wszyscy tylni mają po, ustawione po lewej stronie w boku tarczę i tutaj wszyscy, którzy mają tutaj tarczę, to tarcza broni tego drugiego z lewej. Zawsze tak jest. Tutaj Hektor zabił przyjaciela Achillesa. A przyjaciel Achillesa przebrał się za zbroję, przebrał się za Achillesa, wziął jego zbroję, hełm, miecz i on myśląc, że to Achilles, zabijając go, on ściągnął hełm i widzi, że to nie jest Achilles i że go nie ma na polu bitwy.
Tutaj po wściekły Achilles po śmierci swojego przyjaciela, po całej bitwie już przyjeżdża na rydwanie i wyzywa Hektora do walki. Po Hek ściągnęli hełmy, żeby było wiedzieć, z kim walczy. Hek, Achil, Achilles ma tarczę za sobą. Taka metoda walki. W pojedynku Hektor ginie. Zdziwiony król Troi wychodzi ze miasta mur Troi i widzi przed i cała i brat i najmło, i młodszy książę, brat tego, którego już zginął z Heleną. Arm, połowa ludzi y, mówi, y, y, dziwi się, widzi tutaj król, dziwi się na widok tego konia. I tutaj słyszę od tego Greka, to jest da, y, Grecy odpłynęli, porzucili mnie. Da, dawają wam konia y, i mu, i powie, koń jest wyższy od waszych murów, nie dacie rady go przewieźć. A wtedy król mówi, rozkujemy bramę i przewieziemy ją. Grecy nie będą nas obrażać. Nie, nie, nie róbcie te... A wtedy staruszek, mędrzec mówi, nie, nie, nie róbcie tego. To jest podstęp, nie ufajcie Grekom, nie ufajcie nawet kiedy dają wam dary.
Ja, paj mamuś, bo muszę to nie...
Eee, ratujcie mnie, ludzie! Eee, eee. I, wte, I wtedy król rozumie, że, po, że Bóg Posejdon przys, przysłał go, że, przysłał potwora, żeby zabić tego mędrca, że, żeby go nie obrażać. I, i że go obrażacie wtedy, kiedy nie da, że, że to jest dar od bogów, że kiedy, kiedy o, wy coś takiego robicie, że to jest, że to jest nieznośne, że to jest takie na Boga to może być tak wściekły, że właśnie może zrobić coś takiego. I, te, i wtedy król zrozumiał, że trzeba rozkuć bramę i wprowadzić konia, że to jest dar od bogów.
Pauza. Noc. Ciemna noc. Trojanie świętowali ca cały wieczór.
Całą noc.
Śpią. Koń zostawiony. A tutaj tak naprawdę w koniu byli żołnierze ze schodzą. I tutaj Odyseusz otwiera bramę i woła Greków. Bo myśl, oni myśleli, że już koniec bitwy, a nie. Tutaj ludzie ze pochodniami chcą spalić Troję, Triera. Wchodzą do miasta i zabijają wszystkich. Spalają, atakują, niszczą bramę, koń się wali. Wszystko się niszczy. Upadek Troi. Od, od, wszyscy wyszli z konia. Upadek Troi. Troja płonie. Król Troi zabity pod posągiem Apolla. Cała, ja powiem jeszcze raz, całe miasto płonie. Wszyscy zabici. Demolka potężna. Wieża zwalona. Falanga wchodzi. Zabijanie, kwie, krew. Ale Helena ze Parysem i ze Trojanem, jednym z nich, Adaszem, uciekają tajnym przejściem, wsiadają do łódki i tak się zaczyna rod Rzym.
Eneaszem.
A tymczasem tutaj Odyseusz mówi do bogów: nie potrzebuję was, jestem bardzo mądry. To ja pokonałem ca, to ja pokonałem Troję moim pomysłem. I wtedy Odyseusz mówi, i wtedy Posejdon mówi do Odyseusza: nie wrócisz do domu. Będziesz się wlekał dziesięć lat po całym morzu, spotykając się na potwory. I, w, i zaczyna się Odyseja. Dziękuję za uwagę. Do, do widzenia.